Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek zakupowy. Będziemy kupować BMW serii 5 w cenie do 20 tysięcy. Zobaczymy, co nam tutaj rynek oferuje. Tutaj nie zaznaczałem przebiegu, dlatego że zaznaczając przebieg do 200 czy 150 tysięcy praktycznie auta znikają. Także zobaczmy sobie na początek samochody, które nam się tutaj pojawiają. Powiedzmy, zobaczymy w pierwszej kolejności BMW 5 E60, 2005 rok, 265 tysięcy kilometrów, wersja 525D, manualna skrzynia biegów. Ja myślę, że BMW serii 5, powiedzmy, jeżeli ktoś nie chce inwestować dużych pieniędzy w późniejszą regenerację skrzyni automatycznej, no to powinien wybrać manualną. Na pewno zmniejszy to ilość wydatków na ten samochód. Takie auto możemy kupić w cenie 20 tysięcy z 2005 roku. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj nam się pojawia? Może zobaczmy sobie BMW 5 E39, także w manualnej skrzyni biegów. Wersja 2001 rok, 320 tysięcy kilometrów. Tutaj mamy auto. To jest wersja poliftingowa w pakiecie M-pakiet, bo tutaj widzimy charakterystyczne zderzaki. Duży komputer pokładowy, nawigacja, skrzynia pięciobiegowa, fajna kierownica, tempomat. Tutaj boczki drzwi, elektryka pełna. Ten samochód, powiem szczerze, że nawet do tej pory się nie zestarzał, a ma już E39, praktycznie nawet najnowsze mają już prawie 20 lat. Auto zostało przeprogramowane na... Miało wcześniej skrzynię automatyczną. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tutaj więcej będzie aut BMW E60, dlatego że E39 dosyć mocno już trzymają cenę i egzemplarze z niskimi przebiegami te ceny mają znacząco większe. Może zobaczmy sobie następne auto, czyli BMW E60, tym razem benzynowy silnik, który nadaje się do instalacji gazowej, 2.2, 170 koni.
Dosyć fajny egzemplarz, także wyposażenie, wszystko to co ma, musi mieć, ma klimatyzację, czujniki parkowania. Nie widzę reflektorów ksenonowych, tylko zwykłe lampy, ale w cenie 20 tysięcy, przebieg 263 tysiące kilometrów. Dobra, lecimy dalej. Kolejne auto z 2,5 litrowym silnikiem benzynowym E60 kombi. Tutaj mamy ksenony. W kombi pamiętajmy, że większość będzie miało regulację tylnej wysokości tylnego zawieszenia najprawdopodobniej. Jest to w standardzie E60, tak zwany niwomat. Powinniśmy zwrócić uwagę przy zakupie, jak to działa. Czy obniża się, podwyższa po załadowaniu. Samochód dosyć zadbany w środku, także warto na pewno obejrzenia. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj nam się z rodzynków pojawia takich? Nie wiem czemu, albo minąłem, jak wcześniej oglądałem, to było... Nie. Jeszcze chyba dużo BMW E60 jest. Także tutaj jest dosyć spory wybór w silnikach, zarówno jak i w samych samochodach, aczkolwiek nie wiem czemu wejść, musiałbym zobaczyć przebieg do 200 tysięcy. Wydaje mi się, że widziałem. Aha, bo tam mam zaznaczone uszkodzone nie. Jeżeli ten, to on wyklucza samochody. To ciekawa sprawa, powiem szczerze. Te ogłoszenia różnie ci sprzedawcy wystawiają, dlatego... O, tutaj zobaczmy sobie. Ale to było uszkodzone? Wiem, że oglądałem. Nie. Tu nie ma uszkodzone. Nie wiem czemu to... Czemu... Aha, bo ktoś nie zaznaczył po prostu chyba w opisie i to później znikają te oferty. Tutaj mamy ciekawy egzemplarz E39 530i, najmocniejszy silnik, automat, aczkolwiek trochę dziwne, że nie ma tu sterowania w kierownicy ani tempomatu. Dosyć dziwna wersja, powiem szczerze.
Ale fajny kolor, taki bordowy jakby metalik, brązowy. I o dziwo, tutaj nam właściciel pisze auto 100% bezwypadkowe, żaden element nie był powtórnie lakierowany ani odkręcany. 180 tysięcy kilometrów przebiegu, 18 900. Czyli jak ktoś szuka klasyka ze skórzaną tapicerką, chyba nawet tutaj mamy do czynienia. Chyba tak, beżowa tapicerka. To takie auto powinien zwrócić uwagę. Ale nie wiem czemu, jeżeli tu zaznaczę status pojazdu, uszkodzony nie, to to znika, ale domyślam się, że tu jest zaznaczone w opisie. Zaraz zobaczmy w opisie tego samochodu. BMW E60 2004 rok, 200 tysięcy kilometrów. Czy tutaj jest zaznaczone stan uszkodzony? Nie. Nie, ja tu nie widzę takiej opcji. Stan używany, zarejestrowany. Nie wiem czemu, powiem szczerze. Tak jakby w opisie ktoś dodawał część tych. Tutaj w przebiegu do 200 tysięcy to tych samochodów jest znacząco mniej. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, że praktycznie zniknęły nam egzemplarze <laughs> do 200 tysięcy przebiegu. Także lećmy dalej na następne strony. Co tutaj nam rynek oferuje. Są egzemplarze przy przebiegu około 300 tysięcy. Tutaj mamy model E39, 2,5 litra i od razu jest instalacja gazowa zamontowana. Może warto taki egzemplarz obejrzeć. Reflektory ksenonowe, z tego co widzę. To jest wersja poliftingowa chyba, z tego co widać na pierwszy rzut oka. Tak, tutaj mamy nawigację, podłokietnik, telefon nawet, duży komputer, sterowanie w kierownicy, nawet jest kierownica drewniana. Także dosyć ciekawy egzemplarz, tylna żaluzja, bogato wyposażona, moc 190, to jest ten silnik 192 konie, tak. Także w tej cenie wybór E60 jest spory, aczkolwiek będą to auta z przebiegami około 200-300 tysięcy no i powyżej. Oczywiście auta z mniejszym przebiegiem się znajdą, czy w okolicach tego przebiegu. Tutaj raczej bym wybierał silnik benzynowy przy takim aucie w takim wieku, z takimi przebiegami. Zawsze to gwarantuje mniejsze wyeksploatowanie czy możliwość założenia gazu.
Zazwyczaj takie egzemplarze z silnikiem benzynowym są po prostu w lepszym stanie. Aczkolwiek zdarzają się także zadbane egzemplarze z przebiegiem dużo większym. Tutaj mamy kombi 17900, manualna skrzynia 219 tysięcy. Dosyć fajnie wyglądająco także w środku. Czujniki parkowania, przód, tył, ksenony. Tutaj ceny tych aut zjechały dosyć mocno, aczkolwiek nie wiem, czy tutaj, nie, w opisie to tu nie, tutaj nic nie ma. Także E60 można kupić w takiej cenie. Z tym, że będą to auta no, z przebiegami powyżej 200 tysięcy kilometrów, grubo około 300, nawet powyżej. Na samochód powiedzmy z mniejszym przebiegiem będziemy musieli przeznaczyć nieco więcej. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.